Sklep K F D kropka P L. Największa hurtownia odżywek w Polsce.
Siemanko, to znowu ja, Big Belly, kulturysta, którego e, kochacie nienawidzić, który dzisiaj zrobi z wami e, kolejny trening. Dzisiaj będzie to delikatny trening e, moich armat, które całe szczęście rosną, rozwijają się. Będzie to bardzo delikatny trening, bardzo spokojny, bo po dwóch miesiącach bardzo ciężkiej pracy przyszedł czas na małą regenerację. A generalnie działam w ten sposób od dłuższego czasu, że albo lecą ciężary, albo leci czas pod napięciem, który jest równie dobrze hipertroficzny, a pozwala nam troszeczkę odpocząć i złapać prąd. I dzisiaj właśnie w ten sposób przetrenujemy sobie mięśnie ramion, czyli dwugłowy i trójgłowy, czyli biceps i triceps, tak? Wszystko w super seriach, nie odchodzę od starej konwencji, to się na mnie sprawdza oraz będziemy wydłużać fazę negatywną, ekscentryczną, która naprawdę robi bardzo dobre spustoszenie w organizmie, jeśli chodzi o włókna mięśniowe. Zaczynamy. Każdy z nas ma słabe punkty. Dla, wie, dla wielu osób są to na przykład mięśnie łydek, z którymi się bardzo często borykają. Niektórzy mają problem z kapturem, tak, czyli mięśniem czworobocznym, inni z bicepsami, tak jak ja. Oczywiście z kapturem też mam problem, bo to nie jest mięsień dominujący i w świetle takich najnowszych badań e, i publikacji mówi się o tym, że rzeczywiście e, trenowanie tych partii o dużym potencjale tlenowym, e, które mają dużą ilość włókien e, fast twitch, czyli tych, raczej slow twitch, czyli S T, czyli wolno kurczących się, odpornych na zmęczenie, powinny te mięśnie nawet codziennie robić, e, jeśli chodzi o jakieś tam ćwiczenia izolowane. I ja tak robię ostatnio na biceps i na kaptury, w zależności od tego, na co mam ochotę. Każdy po prostu trening zaczynam od jednego izolowanego ćwiczenia na mięsień czworoboczny albo na mięsień bicepsu i rzeczywiście to się sprawdza, o tym mówią też różnego rodzaju badanka, bo te mięśnie po prostu są bardzo trudne do wytrenowania i one codziennie jakby wykonują kawał pracy, jeśli chodzi o, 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 o zwykłe takie czynności życiowe, bo łydki cały czas, prawda, pracują chociażby przy chodzie i kaptury tak samo, czy przy czymś, nie wiem, na przykład jakieś durne zakupy, jak nawet robimy, to, to kaptur bardzo dobrze, bardzo mocno pracuje i czasami sesja treningowa taka jedna w tygodniu nie wystarcza, żeby te mięśnie bardziej poruszyć, więc ja zaczynam praktycznie każdy trening albo od jakiegoś jednego ćwiczenia na biceps izolowanego, albo od jakiegoś ćwiczenia na kaptur. I dzisiaj właśnie to zrobię z kapturem.
Robię cztery serie takiego ćwiczenia, czy to w przypadku robienia mięśni dwóch ramion, czy to w przypadku kapturów i nie, bój, nie bójcie się tego, bo to generalnie, uprzedzając wszystkiego rodzaju pytania potem i hejty, to może robić osoba i naturalna, i osoba nienaturalna, ponieważ to nie męczy układu nerwowego, tak? Ponieważ i tak, i tak jakby całościowo w okresie tygodnia liczba treningów jest taka sama i tutaj się patrzy na układ nerwowy nie pod kątem zmęczenia poprzez jeden mięsień, tylko pod kątem zmęczenia całego jakby całego tygodnia, tak? Więc czy tak, czy tak, nie, nie byłoby żadnego problemu z wykonywaniem takiego ćwiczenia i na pewno nie przetrenujecie w ten sposób mięśnia, jeżeli to będą izolowane ruchy, spokojne ruchy, nic takiego inwazyjnego, a jest to dodatkowy bodziec dla tych opornych mięśni, które mają duży potencjał tlenowy po prostu. Więc śmiało można to robić. No to pierwsza super seria. Zrobimy coś takiego jak barbell curl w, odwie-, w pozycji z odwiedzionymi, z odwiedzonymi łokciami, bo ja staram się jak najbardziej izolować te bicepsy, bo mnie prze-, przechwytuje rzeczywiście dużo e, ruchu przedramię. Staram się odgiąć e, nadgarstki do dołu, żeby, to, e, żeby ten bicepsik hulał tak jak, jak trzeba. I jakąś formę ściągań na sam początek. I oczywiście zastosujemy tutaj tą metodę T U T, czyli Time Under Tense z wydłużoną fazą negatywną do około, do około trzech sekund. To jest bardzo przyjemne generalnie, bo nie męczy aż tak jakby stawów, a bardzo dobrze wchodzi w mięsień, w który powinno wejść. Dla, tak, dla zainteresowanych to e, oczywiście każdy jest inny i tak dalej. E, na każdego mogą działać różne metody. E, wiadomo, jedni lubią sobie poszarpać, drudzy są po prostu etykami pracy, robią to w sposób idealny. Co chciałem powiedzieć? Ten czas e, e, ćwiczenia pod napięciem, czyli tak zwany ten T U T, Time Under Tense, jest bardzo fajna sprawa, bo ten ruch ekscentryczny wywołuje ogromne zniszczenie jednak we włóknach mięśniowych i przekłada się to na takie trzy podstawowe rzeczy. I o tym mówią tak samo badania, że synteza białka chociażby po takim mocnym treningu ekscentrycznym jest zwiększona w przypadku zwykłego treningu do trzydziestu godzin po zakończeniu wysiłku o wiele bardziej niż w takich normalnych warunkach. To jest pierwsze. Drugie to jest to, że <clears throat> E, markery zniszczeniowe właśnie e, są dużo większe niż w przypadku normalnego treningu. Bardzo ważna jest też sprawa, że e, zwiększa się poprzeczny przekrój mięśni w wyniku e, odbudowy i nadbudowy włókien mięśniowych oraz badania tak samo pokazały, że przy tego rodzaju treningu siłowym można tak samo zwiększać siłę w poszczególnych bojach. I to jest fajne dla osób na przykład zaawansowanych, które już nie mogą za bardzo dźwigać, bo, bo albo są ciężary za duże, albo grozi ryzyko kontuzji. Wtedy się stosuje tą metodę i to jest udowodnione, że jednak ta faza ekscentryczna wprowadza w największą destrukcję te, te włókna mięśniowe. A wszystko i tak zależy od tego, jak się będziesz zachowywać po treningu siłowym. Bo to trzeba najpierw odbudować, a potem nadbudować. I na tym to wszystko polega, bo bodziec treningowy to jest tylko bodziec, a wszystko się dzieje w trakcie regeneracji, dobrego jedzenia i tak dalej. Dobra, druga seria. O, o kurde. O, zobaczcie, ile tutaj jest. No to pięć sztabek. Ale właśnie czas pod napięciem, zbieranie się kwasu mlekowego, niedotlenienie mięśni właśnie powoduje, że dochodzi tam do ogromnych zniszczeń. Ból jest bardzo mocny, trzeba przez to przejść. Ale ta metoda jest bardzo fajna. Tym bardziej, że ja rzeczywiście mocno dwa miesiące orałem na dużych ciężarach, była ogromna intensywność, pot kapał po dupie, krótko mówiąc, więc teraz trzeba zrobić takie dwa tygodnie troszeczkę lżejszego treningu, żeby się nie, nie zabić, bo tutaj trzeba po prostu rozplanowywać mocno siłę, a nie w drodze szykowania się do zawodów po prostu, nie wiem, po trzech miesiącach być już zajechanym. To nie o to chodzi. A to jeszcze dużo przede mną. Na dzień dzisiejszy waga u mnie stoi. Mniej więcej ważę te sto dwadzieścia kilo, ale kompozycja składu ciała z tygodnia na tydzień ulega zmianie. I to jest właśnie bardzo fajne, że ta waga nie idzie do góry, bo to nie chodzi o to, żeby szła waga do góry, tylko trzeba się patrzeć do lustra i obserwować zmiany.
Może to też przez to, że kompletnie zrezygnowałem z aerobów kontra, konte, kosztem bardzo ciężkich treningów siłowych na zasadzie interwałów, bo moje treningi siłowe prawie tak wyglądały przez ostatnie dwa miesiące, a dodatkowo dorzucałem dwie trzy sesje interwałów po piętnaście minut, w wyniku czego nie chodziłem przemęczony. Spalanie było dużo bardziej efektywne, bo tam po interwałach to spalanie jest dużo, dużo dłużej trwa jakby i nie, nie, nie spalają się kalorie tylko w trakcie wysiłku jak przy aerobach, tylko tam do czterdziestu ośmiu godzin tli się to spalanie. To jest bardzo fajne, poza tym jak ktoś jest przemęczony i tak dalej, to, to jest jedna z najlepszych regeneracji dla naszych nadnerczy, czyli intensywny, krótki trening interwałowy. Kasuje to po prostu e, dosyć mocno kortyzol. Zakończyliśmy ten jakże delikatny trening, prawie w ogóle nie wpasowujący się do tego, co uświadczyliście przez ostatnie, nie wiem, półtora roku. Ale tak też trzeba potrenować, było spokojnie, tempo nie było zabójcze, natomiast czucie w armatach, proszę ja Was, oczywiście kamera tego nie oddaje, ale jest całkiem, całkiem fajne, całkiem przyzwoite. No jeszcze taka anegdotka dla fanów mojego brzucha, zobaczcie, co się dzieje, sto dwadzieścia kilo. Wstydu nie ma. Myślę, że jest na ten okres bardzo, bardzo przyzwoicie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze raz dziękuję za oglądalność. Subskrybujcie, czekajcie na kolejny. Do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam. Big Majk.